Tak.
Pierwszy, bo on zrobił tak publicystycznie i właśnie więcej o...
Tak, same kwiatki tam były.
Tak, tak, no a muzyczka była po, poszarpana, a tu chciałem już jednak te całości, oczywiście.
Nie, to słuchaj, ja bym sobie na, na, nie wycinał tam muzycznych bo nie trzeba nic
Nie, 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 nie.
Dzisiaj mija pięćdziesiąta rocznica urodzin Krzysztofa Pendereckiego.
wycinać, tylko widoczne kwestie, tak pisze przedni, obecnie za dużo jest tej muzyki.
Kilka dni temu Adam Walaciński i Jerzy Kaszycki odwiedzili jubilata w jego krakowskim mieszkaniu.
Wydaje mi się.
pięćdziesiąt lat w życiu człowieka to właściwie rocznica, od której nie należy oczekiwać, że nagle się coś zmieni, że nastąpią kategoryczne, gwałtowne przemiany, ale y, wydaje mi się, że w życiu kompozytora, artysty to może jest już pora na jakieś przemyślenia.
Z punktu widzenia takich kompozytorów jak Ryszard Strauss, Strawiński czy Verdi, to właściwie jest wiek młodzieńczy, ale niewątpliwie jest to ten moment do spojrzenia pewnego wstecz.
Tak, więc mi, byłbym twojego zdania. Wydaje mi się, że ja ciągle yy, mam nadzieję, że to, co robię, jest yy, jak gdyby początkiem, że te najważniejsze kompozycje nie napisałem jeszcze. Ja myślę, że zresztą ja zawsze planuję jakoś bardzo długofalowo, yy, nie jedną kompozycję, tylko cykl utworów, prawda, jak to oratoria, czy opery, czy symfonie. Um, wydaje mi się, że po prostu ja dążę do czegoś, także ja nie czuję na barkach, muszę powiedzieć, tych, tych lat, ani osiągnięć. To mnie wcale nie przytłacza. Po prostu wydaje mi się, że to, co chcę osiągnąć, jeszcze jest tam gdzieś bardzo daleko.
Ale tak długie planowanie naprzód wymaga, jak przy tak wielkich utworach jak Jutrznia, czy twoje opery, czy, czy Pasja, wymaga olbrzymiego przygotowania, długotrwałego przygotowania.
Teraz chyba jesteśmy właśnie świadkami rodzenia się takiego wielkiego dzieła pewnymi etapami. W biuletynie twojego wydawcy, Szota, widziałem zapowiedziany koncert w Waszyngtonie w dniu twoich urodzin, gdzie obok koncertu wiolonczelowego, będzie to zresztą chyba premiera amerykańska, i Agnus Dei, Lacrimozy, zapowiedziane jest prawykonanie Lux Aeterna, które jak wiemy ma stanowić człon dużego utworu należącego również do tamtych.
Tak więc wydawca tutaj się pomylił, już to nie pierwszy raz to się zdarza.
Tak,
E, przypisał mi utwór, którego jeszcze nie skończyłem. Zresztą ja planowałem. Lux Aeterna jeszcze odłożyłem. Um, Będą to fragmenty.